No to zaczynamy. Druga część arkusza maturalnego z geografii dwa tysiące dwudziestego drugiego. W tej części z geografii społeczno-ekonomicznej możecie uzyskać dwadzieścia sześć punktów, troszkę mniej niż połowa, ale będą tutaj zadania nie tylko takie bardzo społeczno-ekonomiczne, bo właściwie ciągle te zadania środowiskowe nawet w tej części arkusza będą nam się pojawiać. Na ogół ta druga część arkusza wypada Wam dużo lepiej, nabijacie sobie tu więcej punktów, więc sprawdźmy, czy i tym razem tak było. Zadanie dziewiętnaste wydaje mi się dosyć przyjemnym zadaniem. W tabeli przedstawiono wskaźniki demograficzne, która informacja o sytuacji demograficznej krajów jest prawdziwa. No i jak czytam te zdania, to fajnie jakbyście w głowie mieli ten wykres przejścia demograficznego i czytamy sobie kolejno zdania. Indie i Włochy znajdowały się w tej samej fazie przejścia demograficznego. Indie i Włochy widać od razu, jak bardzo różnią się wskaźnikiem urodzeń. Indie ze wskaźnikiem osiemnaście promili będą sobie gdzieś tutaj w trzeciej fazie. Włochy z współczynnikiem siedem będą, nie, Indie i Włochy, tak, będą zdecydowanie już w fazie piątej, więc absolutnie to zdanie prawdziwe nie jest. Jeden kraj spośród przedstawionych w tabeli charakteryzował się ubytkiem naturalnym. No, trzeba tylko wiedzieć, jak się liczy przyrost naturalny, współczynnik urodzeń minus zgonów i widać, że w przypadku Włoch ta wartość będzie ujemna, dlatego jest to odpowiedź B, więc w tym zadaniu, chociaż pozostałe zdania tyczą się przejść demograficznych, to tylko z tą wiedzą wystarczyło je zrobić. Upewnijmy się do końca. Wskaźniki demograficzne Somalii były charakterystyczne dla czwartej fazy przejścia demograficznego. No nie, Somalia z tym, z tym dużym współczynnikiem urodzeń będzie gdzieś tu w trzeciej fazie. I spośród trzech krajów przedstawionych w tabeli Somalia charakteryzuje się najmniejszym obciążeniem demograficznym. Pamiętajcie, obciążenie demograficzne kraju jest duże wtedy, jak przeważają czy duży udział mają osoby niepracujące, czyli w wieku przedprodukcyjnym i poprodukcyjnym. Somalia z takim współczynnikiem urodzeń ma duży odsetek osób w wieku przedprodukcyjnym, dlatego nie będzie miała najmniejszego obciążenia demograficznego, więc pozostałe zdania są nieprawdziwe.
Zadanie dwudzieste. Wyjaśnij, z czego wynika różnica w udziale pracujących w przemyśle między województwem dolnośląskim a podlaskim. W odpowiedzi uwzględnij jedno z przyrodniczych uwarunkowań. Mamy dwa województwa dosyć charakterystyczne, dolnośląskie, podlaskie. Mogłaby się Wam przypomnieć struktura zatrudnienia, chociaż wszystko jest w tej tabeli. Widać, że w dolnośląskim zdecydowanie więcej pracujących w przemyśle niż w podlaskim. I jeśli chodzi o czynnik przyrodniczy, no to pff, pierwsza myśl, oczywiście przemysł, baza surowcowa, dostęp do surowców, on będzie tutaj głównym powodem tej sporej liczby pracujących w przemyśle. I właściwie ten jeden czynnik wystarczy. Gdybyście chcieli się powoływać na rolnictwo, to będzie to dosyć niebezpieczne, bo słuchajcie, w województwie dolnośląskim generalnie są lepsze warunki do rolnictwa niż w województwie podlaskim, tak? Zobaczcie na długość okresu wegetacyjnego. Ja wiem, że są góry, ale tu raczej bym w kierunku tego województwa podlaskiego nie pisała o rolnictwie, zwłaszcza że macie ewidentnie tłumaczyć przemysł. I co chciałam jeszcze powiedzieć? I że w Dolnośląskim bezpiecznie jest napisać o surowcach, bo gdyby się tak zdarzyło, a zdarzyć się może, że napiszecie o jakimś konkretnym surowcu, którego tu nie ma, a największą podpuchą w tym województwie jest węgiel, żeby go nie pomylić i nie napisać o węglu kamiennym. Więc jeśli nagle napiszecie surowiec, którego tu nie ma, to chociaż wasze myślenie będzie dobrze, no to przez taki błąd punktu dostać nie powinniście. Zadanie dwudzieste pierwsze z urbanizacji, bardzo przyjemne. Wyjaśnij, z czego wynika rozwój strefy podmiejskiej w miastach państw słabo rozwiniętych i w państw wysoko rozwiniętych. No to patrzę sobie na zdjęcie pierwsze i mam taką tutaj typową sytuację. Wstawiłam Wam wykres faz, żeby to przypomnieć. Jestem w tej suburbanizacji, w tej eksplozji miast. No i ludzie przybywają masowo, żeby mieć pracę. Bardzo Wam to powinno się skojarzyć z Ameryką Południową. Mieszkają w slumsach, czyli wyjaśnij, z czego wynika. No, z, z tej chęci poszukiwania pracy. Ludzie migrują po to, żeby znaleźć pracę, mieszkają w slumsach, mają niskie koszty y, życia, mało pieniędzy, dlatego rozwijają się dzielnice nędzy. Tu dochodzi jeszcze duży przyrost naturalny, co potęguje wygląd tej dzielnicy. No a zdjęcie B, jesteśmy w dezurbanizacji, ludzie wyprowadzają się poza miasto. Tu mogliście pisać o takich odczuciach, bo pragną ciszy, spokoju, ale że są tańsze ziemie, że mogą mieć przez to większe domy. W dzisiejszych czasach można, zobaczcie, pisać też o pracy zdalnej, że mogą mieszkać za miastem, a pracować sobie zdalnie.
Zadanie dwudzieste drugie i tu mam do C K E pewien zarzut, y, który niejednokrotnie już występował na maturach, że dają ładny załącznik, tutaj y, y, ładne, kolorowe mapy, które w sposób mylący mogą wpływać na to polecenie, bo macie tak, sformułować wniosek odnoszący się do prognozowanej zmiany liczby ludności Polski. No, między tą mapą pierwszą a drugą. Czyli zobaczcie, patrzę tylko sobie na kartogram. I co ja tu widzę? Widzę, że w większości województw mam ubytek, zmniejsza mi się liczba ludności, ale mam pewien wyjątek i to jest województwo mazowieckie i chyba, jak dobrze patrzę, tylko to. I teraz zobaczcie, czy jak napiszemy, że we wszystkich województwach, to będzie problem. Jak napiszemy, że w większości, w przeważającej, w prawie całym kraju będzie już w porządku, liczba ludności maleje. No i gdzie mój zarzut? Mój zarzut jest co do tej części. Znalazła się na tej mapie, miała prawo się znaleźć informacja, jak to jeszcze wygląda w postaci, w podziale na miasta i wsie, podczas gdy popatrzcie, w poleceniu nic o tym nie ma. Więc mogliście się do tego odnieść później, dodać coś. Wiem, że się tutaj też narzucają odpowiedzi odnośnie odpływu z miast w większości województwach, ale przede wszystkim mieliście napisać o zmianie liczby ludności. Więc jak się byście skupili tylko na tych miastach i wsiach, to nie byłoby zbyt dobrze. I przechodzimy do zadań z rolnictwa. Będzie tutaj spory pakiet tych zadań. Zadanie tyczące się regionów rolniczych, myślę, że nie bardzo trudne. Czytamy sobie zdania. Duże nakłady pracy, wysoki udział samozaopatrzenia, niski poziom agrotechniczny, czyli w których regionach ludzie muszą się napracować dla siebie i nie mają dużej mechanizacji. No to jedynka w Europie odrzucam, dwójka w Europie odrzucam, sześć i dziesięć i osiem i jedenaście, osiem w Japonii odrzucam. Odrzucam kraje wysoko rozwinięte, bo nie mogą mieć dużego nakładu pracy i niskiego poziomu agrotechnicznego. Zostaje mi tylko odpowiedź C. I drugie zdanie, rolnictwo wielkoobszarowe o dużej mechanizacji i jeszcze ma dużą towarowość, dużo sprzedają. trzy i sześć w Europie nie ma dużych obszarów. pięć i osiem znowu Japonia nie ma dużych obszarów. siedem i dziesięć Afryka nie ma dużej mechanizacji i zostaje mi tylko dziewięć i dwanaście Australia i Ameryka Północna i wszystko mi się tu zgadza.
No i teraz będą zadania chyba moje nieulubione w tej części. Dwa zadania tyczące się niby gleb, ale to są słabo zadania z gleb, to są zadania raczej bardziej ze środowiska. Podaj czynnik, który przyczynia się do ograniczenia procesów degradacji w A i sprzyja degradacji w B. No przyglądam się temu punktowi A, patrzę, że jest tutaj gleba stabilna, nic jej nie degraduje, popatrzcie, tak powinniście pomyśleć. Widzę, że ta mało zdegradowana gleba jest tu na dalekiej północy i idąc tym tokiem rozumowania powinniście na przykład napisać o temperaturze. Niskie temperatury, mam już tu początek klimatu umiarkowanego chłodnego, potem około biegunowy, wpływa na to, że słabo rozwija się tu rolnictwo, więc ta gleba będzie właśnie mniej degradowana przez warunki rolnicze. Drugi taki trop mam w kierunku tajgi, która tu wyraźnie jest w tym miejscu, więc pamiętamy, przecież lasy bardzo pomagają nam w ochronie, w ochronie gleby, więc chronią ją przed degradacją. Co do obszaru B jest chyba jeszcze trudniej, bo powinniście od razu pomyśleć o tym, że jestem w rejonie gór, mamy tutaj Andy, więc w górach taką pierwszą myślą, która powoduje degradację gleby, są procesy osuwiskowe, czy tam osuwiska, spełzywanie, o którym procesie myślę, by, byście nie napisali, byłoby w porządku. Więc tutaj ta wysokość, ukształtowanie terenu, to, że macie strome stoki, będzie wpływać na niszczenie gleby. No, tu nie można nic pisać o rolnictwie. Nie wiem, co jeszcze wymyśliliście, możecie pisać w komentarzu, no ale rolnictwo w górach tu, że niszczona jest gleba, pisać nie można. No i dalej w zadaniu dwudziestym piątym, jakby dalej jest drążony <laughs> bardzo podobny temat, znowu mam tą degradację gleb i trzeba podać um, charakterystyczne y, sposób rolniczego gospodarowania sprzyjającemu, rolniczego, czyli co w rolnictwie będzie sprzyjać na degrada- degradacji gleb. W krajach wysoko rozwiniętych, no trzeba pomyśleć o tym, jakie stosują tutaj metody takiego intensywnego uprawiania, czyli popatrz, możesz powiedzieć, że mamy zbyt duże nawożenie albo zbyt dużą mechanizację, która będzie degradować gleby. Za to w krajach słabo rozwiniętych powinieneś pomyśleć, no jak tam degradują gleby, a pomyślmy o tym Sahelu, gdzie tam ten wypas bydła jest. Pomyślmy o tym, jak wycinają lasy, które przecież będą nam tutaj właśnie powstrzymywać erozję.
No, to takie dwie główne myśli. Ale nie twierdzę, że to są jedyne odpowiedzi. Możecie pisać. Która informacja o rolnictwie ekstensywnym jest prawdziwa? Dla rolnictwa ekstensywnego charakterystyczne są wyższe wskaźniki chemizacji. Oczywiście nie, tu jest małe nawożenie. Rolnictwo ekstensywne występuje na wielkich równinach. Kiedy macie wielkie obszary, to macie zawsze rolnictwo ekstensywne. Ekstensywne, kapitałochłonne, podtyp w krajach wysoko rozwiniętych o dużej powierzchni. Dla Europy Zachodniej jest charakterystyczne rolnictwo ekstensywne, mało pracochłonne, zmechanizowane o wysokiej towarowości. No to jest wszystko o rolnictwie intensywnym, skreślam. Rolnictwo ekstensywne dominuje w Azji Południowej, no przecież tam jest intensywne, pracochłonny ryż, skreślam, tylko B pasowało. Zadanie dwudzieste siódme. O, lubię takie zadania, zwłaszcza że są powtarzalne w ostatnich latach, coraz częściej o lokalizacji, o tym nieraz Wam mówiłam. I coraz częściej tyczy się to właśnie ukształtowania powierzchni, więc ten motyw już się przewijał w maturach, mam nadzieję, że sobie poradziliście. Podaj litery, którymi oznaczono trzy niekorzystne lokalizacje. Różnie mogłeś podejść do tego zadania. Mogłeś yy, zacząć od tego, kto ma najlepszą lokalizację i wtedy oczywiście patrzymy na yy, ulokowanie na stoku, na nasłonecznienie. Mam kierunek północny, w stronę rzeki opadają mi wartości poziomic, więc na najlepszy kierunek południowy, nasłonecznienie bardzo dobre od południa ma działeczka B. Zdecydowanie jest na ładnej, płaskiej równince nad rzeką, nasłonecznienie, dużo bym mogła tutaj mówić na korzyść tej działki, ale my mamy mówić, czemu nie trzy pozostałe. Więc skreślam działkę A i tu najbardziej trzeba wskazać na wysokość jako czynnik. Jest położona wyżej, jak jest wyżej, to na przykład co? Na przykład wieje mocno wiatr, yy, no i wraz z wysokością maleje temperatura. No nie działka C, bo leży tuż nad rzeką, może być teren zabagniony, mogą być powodzie, może ją zalewać, nie działka C. No i nie działka D, bo działka D od, ustawiona jest w ekspozycji północnej, będzie miała za chłodno, za mało słońca, więc za krótki też okres wegetacji. Mamy to. Zadanie dwudzieste ósme zaczyna się przemysł i energetyka i zadanie chyba nietrudne. Uzasadnij, dlaczego w krajach Unii Europejskiej odniosły korzyści z powodu zmian przedstawionych w tabeli. No i widzę tu tak, mam nowe elektrownie, zlikwidowano i jaki powstał bilans mocy. Zobaczcie, pierwsze co, to oddzielę sobie energie odnawialne od elektrowni cieplnych i od razu widzę tu różnicę. Więc nie bez powodu dali Wam tu ten bilans. Gdyby zliczyć tutaj teraz energie odnawialne, to można powiedzieć, że jest korzystny bilans mocy, czyli że mamy zyski w postaci energii. Ale bardzo chyba tu się też narzucają odpowiedzi o ochronę środowiska, więc można pisać, że dobrze, że inwestujemy w energie odnawialne, czyste, dobre dla środowiska, dobrze, że rezygnujemy z energii cieplnych, energii opałowych, bo one są dla środowiska najgorsze. No to chyba ca- wszystkie te, w jakie nie poszliście kierunki, powinno być ok. Zadanie dwudzieste dziewiąte, jak na zadanie o surowcach w Polsce, jest naprawdę zadaniem łatwym, bo czasem to już takie szczegóły kopalnie są, a tutaj bardzo przejrzysta mapa głównych, naprawdę głównych miejsc wydobycia. Kto się uczył, nie wierzę, żeby sobie nie poradził. Jeśli chodzi o miejsca wydobycia. Węgiel brunatny oczywiście od razu, Bełchatów, odkrywka, wszystko powinniśmy kojarzyć C. Sól kamienna na Kujawach, od razu literka D. No i być może większy problem sprawiło teraz dopasowanie wykresów. W przypadku węgla brunatnego, no dużo razy gdzieś ja też powtarzałam tą liczbę, sześćdziesiąt milionów ton i taka w miarę stała tendencja z lekkim spadkiem na końcu wydobycia od lat tego węgla brunatnego, więc tutaj mamy dwójeczkę. Co do soli, najbardziej bym się skalą sugerowała, więc zobaczcie, mamy tu w milionach ton, a tutaj dziesiątki milionów ton, więc oczywiście soli nie możemy mieć więcej niż węgla, dlatego będzie to trójeczka. Zadanie trzydzieste i przechodzimy do handlu. Yy, mamy strukturę handlu w Japonii i mamy odnaleźć, jaką, jaki kraj jest literą X. Cechy charakterystyczne podkreślam. Wow, ale eksportuje ten kraj dużo paliw. No i ale ten kraj musi importować sporo żywności. To być może jego warunki klimatyczne sprawiają, że jakiś tam grup żywności im brakuje. To wszystko wskazuje nam na Rosję. Podaj dwie przyczyny przedstawionego w tabeli udziału towarów rolno-spożywczych w eksporcie Japonii. Eksport Japonii rolno-spożywcze, hmm, pół procent tylko produktów sprzedają. Podaj dwie przyczyny, czemu tak się dzieje, że Japonia nie jest jakimś gigantem w eksporcie towarów. No zacznijmy od tego, że jest krajem małym, o niezbyt wspaniałych warunkach rolniczych, jest krajem górzystym, więc tej żywności nie będzie w nadwyżkach dużo produkować. Na dodatek ma sporą liczbę mieszkańców, więc musi jeszcze ich sobie wyżywić.
No i co? I te niekorzystne warunki, więc mało też stosunkowo mają gruntów ornych w swojej powierzchni, bo przecież Japonia i jest zurbanizowana i jeszcze ma trochę lasów, więc na te pola nie zostaje dużo miejsca. Macie tutaj tłumaczyć udział towarów rolno-spożywczych. Troszkę uważajcie, żeby tutaj nie zbaczać w kierunku pisania, a no bo w Japonii jest wysoka technologia i zajmują się przemysłem high-tech. Pamiętajmy, że nawet kraje wysoko rozwinięte, kiedy mają mały udział zatrudnionych w rolnictwie, to potrafią produkować bardzo dużo przez wysoką mechanizację. Czyli tutaj w te usługi Japonii bym nie brnęła, bo nie o to tutaj chodzi. Macie się raczej skupiać na tym rolnictwie. I znowu powiem, że jak na szereg zadań, które widziałam z rolnictwa i z dopasowania krajów, to łagodnie potraktowano tutaj uprawy. Na dodatek bardzo fajnie według mnie, że zestawiono i rolnictwo, i przemysł, i jeszcze zatrudnienie, które w ogóle nie wiem, czy nie jest tu, słuchajcie, największą podpowiedzią. Bardzo się tego uczyliśmy, że kraj wysoko rozwinięty ma bardzo dużo usług. No i popatrzcie, jak to zatrudnienie w usługach się tutaj różni. I ja tylko po tym uważam, że można było już to zadanie zrobić w kwestii dopasowania krajów, bo Wielka Brytania będzie miała jeszcze więcej usług, nawet osiemdziesiąt procent i y, tutaj dlatego będę ją odrzucać, czyli krajem wyżej rozwiniętym jest Grecja niż Brazylia, ona będzie pierwsza z większą ilością usług. No ale gdyby nam tego było mało, mam jeszcze wyroby, które nam to wszystko potwierdzają. Rolnictwo Grecji też jest bardzo oczywiste. Mam tutaj oliwki na pierwszym miejscu, więc piszę śmiało B. Bardzo charakterystyczne rolnictwo Brazylii, więc no ciężko ją tutaj dać kawę i kakao do Wielkiej Brytanii, więc to też dosyć łatwe. W kwestii przemysłu, no musiałeś wiedzieć, czy w Brazylii jest ważniejsza ropa czy żelazo. Zdecydowanie żelazo, literka D. Zadanie trzydzieste drugie tyczące się deforestacji. Przedstaw trzy środowiskowe skutki wylesiania. Słuchajcie, dosyć powszechny temat. Zobaczcie, wpisałam w Google skutki deforestacji i natychmiast mi wyskoczyły. Dobrze oczywiście, żebyście na maturze rozszerzonej z geografii nie tylko pisali o tym, że jest mniej tlenu, co jest odpowiedzią niczym z podstawówki. Zawsze musimy pamiętać o tych glebach, tak? Patrzcie, jak w tym arkuszu to się przewija, ta degradacja gleb.
Wycinanie lasów przyspiesza erozji, obniża poziom wód gruntowych, wysuszenie, pustynnienie, dobrze, żebyście o tym pisali, no i niszczenie e, siedlisk zwierząt. Myślę, że tu jeszcze inne odpowiedzi byłyby dopuszczalne w tym zadaniu. I zadanie ostatnie, no troszkę Wam mówiłam, że w mojej ocenie, no kurczę, to zadanie wykracza poza wymagania, bo miało nie być konfliktów z Azji. Ja o tych sytuacjach uczę tutaj w temacie konfliktów. Nie twierdzę, że się nie da wspomnieć w innym momencie, więc jestem pewna, że C K E napisze, że to było zadanie do czegoś innego, do gospodarki, do czegoś. Myślę, że omawialiście na lekcji wszystkie konflikty, może nie przed maturą, i że przede wszystkim ten Tajwan nie był tutaj trudny do rozpoznania. Prowincja chińska, która ogłosiła niepodległość, wysoki stopień rozwoju, więc tutaj mamy sobie ten Tajwan. Jeśli chodzi o pierwszy obszar, to zobaczcie, jaką mamy podpowiedź. Była posiadłość brytyjska stała się specjalnym regionem administracyjnym Chin. No to na mapie od razu wiadomo, że to musi być B, wskazuje to z położenia właśnie na terenie Chin. No i teraz pytanie, czy wiedziałeś, że jest to Hongkong, czy nie wiedziałeś? No, w mojej ocenie podsumowując, mówiłam może o tym, że nie jest to arkusz wymarzony także dla mnie. Faktycznie, słuchajcie, zabrakło mi tu takich pięknych, czystych zadań z geografii społeczno-ekonomicznej, zabrakło mi piramid wieku, ale zadań, poziom trudności, kiedy porównuję do poprzednich matur, uważam, że naprawdę nie były to trudne zadania. Dało się tutaj myśleć na tej maturze, nie strzelać statystyką, tylko myśleć. No to jestem bardzo ciekawa, czy mam rację i wyniki tej matury będą całkiem ładne. Czekamy, wrócę, słuchajcie, do Was jeszcze z filmikiem, jak pokażą się wyniki, skomentuję je, pokażę Wam, jak poszła geografia na tle kraju, a kiedy C K E opublikuje raport podsumowujący maturę, pokazujący, które zadania były dla uczniów najtrudniejsze, które najłatwiejsze, też Wam to skomentuję i opowiem, jak wypadła w tym roku matura, więc zostańcie jeszcze ze mną. Dziękuję.